Dzień dobry. Mądrość czerpana z istoty siebie. Tak zaczniemy od kolejnej porady. To są naprawdę fundamentalne zasady życia. Dzień dobry, Ewuniu. Jak się masz dzisiaj? Ewa słucha nagrania głosów ptaków z kasety magnetofonowej. Kłania się. Mówi, dziękuję za śpiew ptaków. Ja, dlaczego słuchasz tego z taśmy? Ona, inaczej się nie da, ponieważ nie przyszła jeszcze wiosna. Ewa jest zamyślona. Mówi, jestem po jednej stronie zaciemniona, a po drugiej zajaśniona. Nie rozumiem, co to znaczy po jednej stronie i po drugiej. Ona, zaciemniona znaczy przechodzę przez mrok. Zajaśniona widzę coś jasnego. Ja, co to są te dwie strony? Ona, jestem tu i teraz. Wszystko widzę, czuję, doświadczam, a w przy-, z przyszłości nic nie widzę, pustkę. Dlatego słucham. Słucham ptaków z kasety, aby usłyszeć to, co jest z przyszłości. Ptaki przylatują z przyszłości, wyśpiewują, opowiadają przyszłość. Skąd wiesz, że to robią? Ptaki przylatują z ciepłych krajów, zwiastują wiosnę, a więc przylatują z przyszłości. Dlatego ich słucham. Czy coś ci powiedziały? Czynią wiosnę, a więc mówią o tym, co przyjdzie. A co przyjdzie? Ale do wiosny przecież jeszcze daleko. Gdy zaplanujesz wiosnę już teraz, to już ją masz. Nie potrzeba czekać na ten czas. Ona jest w nas. Wyobraź sobie obraz wiosny, tego, co chcesz, aby było i będzie. Jestem ciekawa odpowiedzi na moje dzisiejsze dylematy.
Co się wydarzyło przez te ostatnie dni? Dlaczego zachorowałam? Akurat było to zatrucie pokarmowe. Ona, oczyszczasz przeszłość. Musisz wyrzucić stare wzorce, aby pojawiły się nowe. Dlatego tak się dzieje. To jest też oczyszczanie psychiczne. Gdy zostaną jakieś pozostałości starego, nie można zbudować niczego nowego. Dlaczego leżę w ciemności, choć wstał już dzień? Aby lepiej widzieć to, co w środku. Co mi to przynosi? Podsumowanie, zrozumienie, wiązanie. Aby był dzień, musi nastać noc, także dla nabrania siły. Teraz jest noc, pustka, aby przygotować świt. Nic nie widzisz, aby zobaczyć. Nic nie słyszysz, aby coś usłyszeć. Nic nie czujesz, aby coś poczuć. Poddaj więc refleksji tę poradę, bo to wiele mówi o tobie, dla ciebie. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam jak zwykle do lajkowania i subskrybowania kanału.